Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić prezenty dla osób, które cenią jakość. Wybrałem towary takie, które są dostępne na terenie całego kraju w sklepach specjalistycznych, a my dziękujemy firmie Optima Narzędzia kropka p l za udostępnienie produktów do naszego programu. Pierwszym zestawem, na, który, na którym chciałbym się skupić, to jest zestaw Besta kluczy nasadowych. Często przychodzą klienci, szukają zestawu prostego, nie chcą jakichś tam końcówek, nie końcówek, on chce prosty, porządny zestaw. Znalazłem taki zestaw, on wyróżnia go na rynku tym, że ma bardzo wyraźne cyferki. Nawet osoba ze słabym wzrokiem będzie wiedziała, po jaką nasadkę sięga. Czyli prosty, solidny zestaw za nieduże pieniążki. Jak ktoś potrzebuje bardziej rozbudowanego, to w swojej ofercie King Tony ma takie zestawy. Profesjonalne zestawy, bardzo rozbudowane. Można powiedzieć, nic nie będzie więcej nam potrzeba, jak w to zainwestujemy na start. Tutaj mam zestaw Hogerta, najmniejszy z tych wszystkich. To jest taki zestaw, który powinien być, można powiedzieć, w każdym domu. Można tam przy rowerze coś zrobić, coś tam podokręcać w domu. Mały, niedrogi zestaw, a bardzo dobrej klasy. Naprawdę nie ma problemu z tym zestawem. Tutaj mam latarkę firmy Mactronic, przeznaczona na różnego typu firmy. Latarka jest ładowana na magnes o bardzo dużej mocy. Czyli mamy tak, małą latarkę, można powiedzieć, do różnych zakładów, ma dwieście osiemdziesiąt lumenów, yy, czyli porządnej firmy za nieduże pieniążki. Następną fajną rzeczą jeszcze z firmy Mactronic jest latarka. Ta ma około osiemset lumenów. Ma na końcu yy, taki stożek, który służy do wybicia szyb też samochodowych. To jest ogólnie latarka bezpieczna. Warto ją taką w samochodzie wozić ze względu dla naszego bezpieczeństwa, a jest również bardzo mocna, czyli posłuży nam na jakieś wyprawy. Tutaj następną rzeczą jest laser krzyżowy firmy DeWalt. Ten laser również współpracuje z detektorem. Każdy budowlaniec, każdy, kto robi wykończenia, no będzie szczęśliwy z takiego prezentu, ze względu na to, że za nieduże pieniążki ma profesjonalny laser, dokupując detektor może go używać na zewnątrz. Też omówiliśmy na profesjonalnym portalu narzędziowym, jest film o tym laserze. Bardzo fajna rzecz dla płytkarzy to są koronki firmy MacCrack. One wytrzymują temperaturę do dziewięciuset stopni. Jakość do ceny też uważam, że chyba numer jeden na rynku. Z tego co tak widzę, to sprawdzają się w stu procentach, nikt nie narzeka. Bardzo super, świetny wyrób. Stanleya, tutaj mamy miernik. To jest cena wypośrodkowana między tanim a drogim. Uważam, że za te pieniążki, które one są na rynku, to jest produkt bardzo tani i mamy dobrej firmy, przyzwoity miernik za nieduże pieniążki. Tutaj miarka Stanleya. To jest jak ktoś używa miarki, jakiś cieśla, czy ktoś jedzie na pomiarę, potrzebuje zwykłą miarę. Zobaczcie, jak ona jest szeroka. To jest jedna z najlepszych miarek na rynku yy, Stanleya. Także też świetny dla bardzo wymagającej osoby prezent. Z takiego prezentu nie można być niezadowolonym. Tutaj mam taki tańszy zestaw wkrętaków. Tutaj mamy śrubokręt z wymiennymi końcówkami. Dla każdej osoby do domu rzecz niezastąpiona. Za nieduże pieniążki ma wszystko. Torksy do komórek, yy, imbusiki, krzyżaki. No, produkt rewelacyjny i bardzo tani. No i tutaj wejdziemy troszeczkę na wyższy pułap. Wkrętarka HIKOKI. To jest firma Hitachi, zmieniła nazwę na HIKOKI. Produkt rewelacyjny, bardzo fajna wkrętarka dla stolarzy, do domu. No, piękna rzecz yy, firmowa. Za nieduże pieniążki mamy produkt, naprawdę nikt się jego nie powstydzi na żadnej robocie. Tutaj jeszcze dla bardziej wymagających mamy zestaw taki, zakrętarka i wkrętarka. Czym różni się ta wkrętarka od konkurencji na rynku? Jest krótsza. Wszędzie nią możemy dojść, jest bardzo silna. Baterie osiemnastki i naprawdę do ciesielki zakrętaczek, to na wykończenia, no naprawdę rewelacyjny produkt. No i na końcu chciałbym Wam przedstawić śrubokręty firmy WIHA. Mamy tutaj śrubokręty. Tutaj jest dla elektryków. To jak ktoś szuka naprawdę wkrętaków jednych z najlepszych na rynku. Nikt tych wkrętaków się nie powinien wstydzić, yy, używając ich, ze względu na to, że produkt z najwyższej półki dla bardzo, bardzo wymagających użytkowników. Dla elektryków i uniwersalne dla różnych branż narzędziowych. Uważam, że te produkty, które Wam tutaj przedstawiłem, to spełni wymagania najbardziej wybrednych, jakby to powiedzieć, domowników. Także dziękuję Wam za udział w naszym programie i zapraszam do następnych.